Sortowanie to mechanizm pozwalający ustawić dane w takiej kolejności, w jakiej sobie życzymy. Najczęściej jest to kolejność alfabetyczna w przypadku tekstów lub rosnąca w przypadku liczb. W arkuszu sortowanie mam listę, z którą pracowaliśmy już przy filtrach i powiedzmy, że chciałbym taką listę posortować według nazwisk alfabetycznie od A do Z. Jakie wymagania ma sortowanie? Podobne jak filtry, czyli lista nie powinna mieć całych pustych wierszy, ani całych pustych kolumn. To wystarczy. Jeżeli teraz chcielibyśmy posortować według jednej kolumny, na przykład według nazwiska, to wystarczy jedynie ustawić się w tej kolumnie nazwisko. Obojętne na którym nazwisku, czy na Adamczyku, czy na Wolskiej, czy na Szwarcu. Nie ma to znaczenia. Jeżeli jesteśmy ustawieni w tej kolumnie, według której chcemy sortować, to teraz klikamy w kartę dane i w karcie dane mamy taką grupę przycisków sortowanie i filtrowanie i tam są trzy przyciski, które pozwalają nam sortować. Jeżeli chcielibyśmy po prostu posortować alfabetycznie według danej kolumny, tej, w której się znajdujemy, to klikamy przycisk oznaczony AZ i strzałką w dół. Spójrzcie, co się stało. Excel przestawił wszystkie wiersze tak, że osoby z nazwiskami na A są na początku, te na B są później i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli chciałbym posortować według innej kolumny, na przykład według miejscowości, to wystarczy, że ustawię się na którejś miejscowości, obojętne której, i znowu kliknę w przycisk AZ. Jeżeli chciałbym posortować według odwrotnej kolejności, według alfabetycznej, ale odwrotnie od Z do A, to klikamy w przycisk ZA. Excel przestawia dane całymi wierszami, także nie musimy się martwić, że pomiesza nam, sortując same miejscowości, a pozostałe dane zostawiając w miejscu. Także powtórzmy, ustawiamy się w danej kolumnie, na przykład na imieniu i klikamy AZ, aby posortować całą listę według imion. Jeśli chcielibyśmy sortować według kolumny liczbowej, działa to identycznie. Ustawiamy się na przykład na zarobkach, jakichkolwiek, klikamy w AZ i lista jest posortowana według zarobków. Jak widzicie, najniższe zarobki do 1012, a przewijając w dół mamy coraz wyższe, aż do końca, gdzie na końcu jest ostatnia osoba z zarobkami 9996,39 groszy. Jeśli chcielibyśmy sortować według dat, działa to identycznie. Ustawiamy się na którejkolwiek z dat i klikamy AZ bądź ZA, w zależności od tego, jak chcecie listę posortować, czy od najstarszych do najmłodszych, czy w odwrotnej kolejności. Jeżeli chcielibyśmy sortować według kilku kryteriów, to należy wejść do okienka sortuj, a robimy to klikając w przycisk podpisany sortuj w karcie dane.
Pojawi się wówczas okienko, w którym musimy powiedzieć Excelowi, jakie kryteria sortowania ma brać pod uwagę. I tutaj już u mnie jest dodany jakiś poziom, sortuj według data urodzenia. Ja to zmienię. Powiedzmy, że chciałbym posortować tę listę według kolumny płeć wartościami od A do Z, czyli alfabetycznie. Najpierw będą kobiety, później mężczyźni, bo kobiety są na K, mężczyźni na M. Jeżeli chciałbym teraz dalej jeszcze sortować, czyli w tych kobietach chciałbym wykonać sortowanie według miast, to należy tutaj w tym okienku sortowanie dodać poziom. Klikam w przycisk dodaj poziom. Pojawił się kolejny wiersz, w którym mogę powiedzieć, jakie ma być sortowanie kolejne robione. Wybiorę, żeby to było sortowanie według miejscowości, niech też będzie alfabetycznie. Czyli będzie to dawało efekt taki, że ustawione zostaną najpierw wszystkie kobiety, później wszyscy mężczyźni, a w obrębie kobiet będą te kobiety ustawione miejscowościami alfabetycznie. Sprawdźmy. Klikam OK. Jak widać, kobiety wszystkie i jak widzicie miejscowość Błonie, później Bydgoszcz, Ciechanów i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli kobiety wszystkie przejrzymy, zaczną się mężczyźni i zobaczcie, znowu ci mężczyźni. Tutaj widać, że są posortowani według miejscowości, znowu od A do Z, czyli Błonie, Bolimów, Bydgoszcz i tak dalej. Jeżeli chciałbym dołożyć więcej tych kryteriów sortowania, to wchodzę do okienka sortuj ponownie i mogę dodać kolejny poziom, w którym powiem, że to sortowanie ma być jeszcze dodatkowo według na przykład zarobków od najwyższych do najniższych, więc wybiorę kolumnę zarobki i ustawię kolejność od największych do najmniejszych. Tutaj kryteria sortowania są ustawione w jakiejś konkretnej kolejności. Tę kolejność można zmieniać, podświetlając dane kryterium i korzystając z tych przycisków oznaczonych takimi trójkącikami skierowanymi wierzchołkami w górę lub w dół. A najpierw chciałbym sortować według płeć, później według miejscowość, a dopiero na końcu według zarobków. Natomiast tutaj u mnie zarobki ustawione zostały w środku pomiędzy płcią a miejscowością. Więc podświetlę ten poziom sortowania i przesunę go w dół na sam koniec. To da mi efekt taki, że będzie lista posortowana według płci, następnie według miejscowości, a następnie według zarobków. Klikam OK. I jak widzicie, kobiety miejscowościami alfabetycznie, a w danej miejscowości zarobkami od najwyższych do najniższych. Spójrzcie, w Bydgoszczy na przykład zarobkami są kobiety posortowane od najwyższych do najniższych. Jeśli chciałbym wykonać znowu jakieś proste sortowanie typu na przykład według kolumny zawód alfabetycznie, mogę znowu ustawić się w kolumnie zawód i klikam w przycisk AZ. Na dzień dobry lista była posortowana według kolumny LP, więc jeżeli chciałbym wrócić do początkowego ustawienia, wystarczy, że ustawię się w kolumnie LP i kliknę w przycisk AZ, aby posortować według tej kolumny. Jak widzicie, lista wróciła do takiego układu, w jakim była na początku.